O, oho, ho. Zaczyna się ciekawie, naprawdę ciekawie. Zaczyna się naprawdę ciekawa zabawa. Nie wiadomo co kradniemy. Także trzech na cicho będziemy kraść obrazy. Jak myślisz, będzie haker trzy procent w takim razie? Czy będzie standardowo Page albo Avi?
Page.
No bo Avi... No, a, Aviego czasem ludzie robią, ale to rzadko. Dobra, generalnie tak, mamy najtańszy samochód, najtańsze bronie. I co, no i jedziemy do kasyna. I poziom z czaszką oczywiście, no o nim nie trzeba zapomnieć, też jest ważne. Dobra, oczywiście, ja tu jadę na full sprincie autostradą. I cyk na skróty, kurde. Kozaka akcja. Aż koleś w pauzę wszedł zobaczyć, gdzie my w ogóle jesteśmy. <laughs> Bo się zgubi, zgubił normalnie. O. No i ładnie było, prawie bez zderzenia i pod sam koniec musiałem się z żywopłotem zderzyć. Przed kasynem walimy kartę. Zrobił przepustkę, kurde. Czaisz? Mamy przepustkę na pewno pierwszego poziomu. No i dobra, teraz pytanie. Czy zrobił dostawę do Gana, czy jedziemy bez dostaw? O, widzę, że idą pierwsi. To musicie walnąć. Inaczej będzie alarm. O, i mamy alarm. No to super. <laughs> Elity nie będzie. Restart! O, koleś mówi, żebyśmy to zrobili wolno, nie raszowali. <laughs> To nieźle, nie? Tylko najdobr- najlepsze jest to, że praktycznie nic się tu nie wydarzyło. Dobra, zobaczmy w takim razie drugą próbę naszych oto kozaków. Właściwie nie musicie ich walić, no. Możemy iść tędy. Pyk i pyk. W sumie nie. Trzeba iść tamtędy, bo nie mamy niestety drzwi otwartych. A tak a propos kamera zobaczy. Um, jest alarm, bo ponieważ koleś się pchał do tych drzwi, a te drzwi były zamknięte. Dlatego jest alarm. I zauważył po prostu przez drzwi, to nie? Ty, patrzę, to są dosyć wysokie levele, to nie są tak naprawdę takie maluteńkie levele, tak jak na początku myślałem. Ja nie mogę. I to definicja jest randoma. Dosłownie. Koleś ma w sumie tak wysoki level, ale mimo wszystko e, nie, nie da rady po prostu zrobić. Po prostu tego normalnie na cicho. Don't rush. Koleś, ty, ty czekaj, ty jesteś szefem, ty stałeś przy tych drzwiach przecież. To przez ciebie jest ten alarm, koleś, no. Ale zobaczmy, damy im, damy im się wykazać. Zobaczmy, co zrobią randomy. Tu przejdziemy nawet na bok. Niech oni kierują w takim razie. Ja po prostu będę sobie szedł. Chyba nie, ja go nie muszę nawet walić, więc w sumie ja sobie mogę po prostu iść i <laughs> zebrać kasę. Normalnie będę sobie chodził. On mnie oczywiście nie zobaczy. Zobaczymy, co zrobi random. Czy go, czy go zdejmie? Ta, trafił go. Kozak. A tam widzę drugi, że bardzo czyści generalnie teren. Jak czyści, nie czyści. Jak się coś zmieni, nie żebym tylko ja to wszystko musiał kierować. Jak tam na dole wyczyścił? Właściwie, skoro wyczyścił, to można biegać. Na full sprincie po prostu. Normalnie o tak, po prostu biegać na full sprincie. Nawet, nawet się nie zatrzymywać, po prostu biegać. Kamera się włączyła, ale to nie ma znaczenia. Easy. Koleś stoi przy karcie. Elo, będziemy walić kartę. Dawaj, walimy kartę. Ping.
Ty, ile było? dziewięćdziesiąt siedem tysięcy. Bardzo dużo. Dobra, wyskaczemy się i zobaczmy, co w takim razie będzie w skarbcu dla nas czekało. O ile oczywiście nasza drużyna w końcu tu dotrze, no. Niestety pan host troszkę się zgubił w akcji. No, no niestety tutaj nie ma. Cóż, poczekam przed drzwiami, no w takim razie, no co będę innego robił? Muszę czekać na pana hosta. Panie hoście, gdzie pan jest? Panie hoście, a pan host dopiero wchodzi tutaj, spoko. Możemy czekać w takim razie. Skoro pan host już tutaj wchodzi, no to jest wszystko dobrze. Tylko niech mi się drzwi otworzą, to będzie jeszcze lepiej. Będzie mógłbym sobie już zacząć wiercić. Pytam się. trzy procent? O, to dobrze. Chociaż z drugiej strony w sumie, jeżeli nie robimy tego i tak we dwóch, no to to jest iks de. Tak musiałeś więcej zapłacić za to, żebyśmy to robili w kilku, niż to, żeby zapłacić za tego hakera. I teraz generalnie taka sytuacja, nie? Dlaczego już to wiercę, a nie tak jak wtedy pomijam animację? Sytuacja jest dość prosta. Po prostu naprawili tego glitcha z pomijaniem animacji i teraz już trzeba normalnie grać. Ale no tutaj no nie ma tak jak filozofii w tych drzwiach, nie? Zawsze to przyspieszało oczywiście robotę, Le, lecz no jest jak jest, no powiem. Ja i tak uważam, że pan host powinien wziąć yy, pięcioprocentowego hakera i normalnie byśmy ukradli te obrazy we dwóch, bo tak musiałeś zapłacić piętnaście procent więcej. Musiałeś dawać lepszego... Nie, nie ma lepszego hakera. To on Page wziął. Beka z noba. Beka z noba. iks de. <laughs> Tak to mógłbym określić. Pytam się go, czy ma trzy procent. Ten mówi, że tak, nie? Wytypy w ogóle. Musiałeś wziąć Page albo Aviego, bo nikt tyle czasu nie daje. Wszyscy hakują. W sumie dobra robota, no, bo tak powiem. Dobra, ja tutaj zaczynam od A w takim razie. I zabierzemy sobie, co jest na A wszystko. Weźmiemy A B i tak dalej. Weźmiemy nawet skrytkę i tak dalej. No, normalna sytuacja, normalna akcja, normalny napadzik, no. Co więcej powiedzieć. W sumie ciekawe, ile wyniesiemy, no. A wiem, że ma skrytki, ponieważ Lester mówił, że po prostu ma skrytki, nie? Więc trzeba będzie je wykręcić. Tutaj mam tylko dwie, więc w sumie aż tak dużo roboty nie mam, więc zaczynamy sobie. Ścinamy obrazek A i idziemy do skrytki, nie? Bo przewiercimy sobie jedną skrytkę. Ktoś może przyjdzie, może pomoże, to zabierze obrazek B. W każdym razie pierw zaczniemy od obrazku A. I teraz przejdziemy sobie na skrytki. Może ktoś przyjdzie i tak ja zdążę się wyrobić, bo mam tyle czasu, że dam na spokojnie sobie radę. Jak wszyscy będą wiercić, to będzie dobrze. No i dobra. W pierwszej skrytce, no mamy trochę. Wiercimy dalej. Następna skrytka, co jest w środku? O, znowu jest. Kurde, ale fart. Dobra, to dwa na dwa na ten moment. A w trzeciej? Co jest w trzeciej? Ty, trzy na trzy. Kozak, ale kozacko. No i dobra. cztery na cztery. To się nie zdarza zbyt często. Ja zabieram ten obraz, bo myślałem, że koleś idzie tutaj z obrazem, ale nie przyszedł, więc w takim razie zabieram obrazek, to po prostu kręci na środku. Coś tam jeszcze zaczniemy skrytkę robić, ale będę już anulował, bo też on trochę to chowa. Za tym idzie, no nie będę do końca to wiercił, tylko wywiercimy może z dwie i anulujemy, bo on też troszeczkę niestety to chowa, więc dobra. O, jest akurat w środku było, to więc jest ok.
Dobra, następne coś jest. I dobra, i anulujemy, bo nie wykręcimy tego. No i wychodzimy. Ja już wychodzę sobie i zaczekamy tutaj. Jak oni mają? O, dosyć, dosyć mało czasu. Dosyć mało czasu mają. Ale chyba się coś wyrobią. Tak, dadzą na spokojnie radę. No to dobra. No to w takim razie zero problemu. No co mogę więcej powiedzieć? Walenie karty. Oj tak, tak, walenie kartą. Niosę, super niosę. Żadne niosę, kurde. Jeszcze nawet stąd nie uciekliśmy, a ty już o niosu mówisz jakimś. Dobra, w sumie teraz tutaj też jest sytuacja. Nawet ja nie będę tego robił, bo wiem, że oni i tak wszystkich po pobiją, w skrócie. Koleś w ogóle mówi, żeby iść tymi... O, heli. Oczywiście, że heli. Oczywiście, że tylko helikopterem. X D w ogóle, w jakieś kanały. Zobaczmy, co zrobi nasz pan host. Czy będziemy ich bić, czy będziemy chodzić przy ścianie. A ten moment mamy zamknięte drzwi, więc musimy czekać, aż się zrespi. Już wam się otworzyło? Spoko. Co, będziecie go bić? Bijemy gościa, spoko. Czyli skaczemy. Tutaj to potrzebujemy. Możemy przebiegać. Tutaj są ludzie? Nie ma ludzików. To jest dosyć ważne, bo wtedy jest alarm, jeżeli kogokolwiek zostawimy. Po prostu trzeba skakać. I dobra. Teraz tak. Od razu sobie tego walimy. Masz. Chodź koleś do środka, zabieraj to. No, chodź, dawaj, zabieraj. I w sumie to tyle, dobra. Wszystko zebrane. Możemy czekać przy tym. Już tutaj możemy czekać. W takim razie, no to dobra, no to czekam, aż ten koleś tutaj przyjdzie oczywiście. A bardzo dużo, prawie będzie trzy miliony. Ja nie mogę, patrzcie. Koleś nie wiedział, że tutaj mamy w ogóle dwa razy to. On ma level prawie trzysetny. Beka z noba. <laughs> Co można więcej powiedzieć? Beka z noba. Albo powrócił też niedawno, no też taka może być sytuacja. Po prostu nie grał bardzo długo. Ale to tak czy siak, no, to, to jest wtedy tak zwany weteran nieogarniacz. Bo warto jest oczywiście, wiadomo, poszukać sobie info na temat wszystkiego, ale no wiem, raczej mam taką świadomość, że tego co grając po tych napadach, ja wiem, że większość osób tego nie robi. Oni o tym nie mają zielonego pojęcia. I tak to są po prostu fakty, nie? Co się dzieje na tych napadach, to są po prostu fakty. O, w ogóle widzę, że czy ten problem został naprawiony? Z cyklem dniem i nocy? Wygląda na to, że tak, bo cały czas mamy noc, więc perfekcyjnie wszystko jest. Bardzo dobrze w takim razie. Dobra. Host idzie stadionem, a ja z tym kolesiem idziemy oczywiście na prawo. Widać, kto tak naprawdę wie. O! Spowodował nam jeszcze zainteresowanie nami, czy nie? Jeszcze nie. Okej, to dobrze. No widzę, że ten koleś wie, ale nasz host jest niestety nieogarniaczem i nie ma po prostu bladiego pojęcia, o co tu chodzi. O, już się skapnęli. Ciekawe dlaczego. O tak mógłbym powiedzieć. Ciekawe, kto mógł do tego doprowadzić. Czyżby pan host? Prawdopodobnie tak. Samochód dla czterech? Nie, ale dla dwóch już tak. Nie potrzebuję samochodu, w którym zabierzemy pana hosta na wakacje. Wydaje mi się, że taki sam samochód będzie idealnym kandydatem. Panie hoście, już po pana jadę. Jadę po pana hosta. Panie hoście, proszę wchodzić. Jedziemy. Dobra. Jedziemy na helikopter oczywiście. Pełną parą. Oj, oj, oj. Tutaj trochę nam pozablokowywali drogę, ale to nie dla nas.
Tego to widzę, że mocno wywalili. A kurde. Pierwszy będę. Beka, bo beka z gościa, nie? <laughs> Wali, walimy i wchodzimy tutaj do góry. I dobra, no co, no nie pozostaje nam nic niż po prostu biegać na samą górę. No ale no, widzę, że pan host nawet skacze sobie z obrazami. Bo z obrazami akurat to powalnia raczej niż przyspiesza. No nie za dobrze. Okej, to teraz pan host, musisz uważać normalnie, bo jeszcze będzie przez przypadek to spadniesz i będzie przypał. A raczej mu pokażę, jak się już tutaj wchodzi do góry, bo to już jest prosta sprawa, no. Nie takie rzeczy pan host robił. Dobra, lecimy po helikopter, już sobie go od razu walniemy i będę czekał. Pan host? No, pan host widzę, że już zaczyna wchodzić. No, no. Pan host siedzi. Teraz ty koleś wsiadaj. Dobrze. Go? Sam się gołuj. Jak nie jesteśmy w pełnym składzie, to co mamy odlecieć? Nie możemy go zostawić. To nie jest dobre zachowanie. No i jeszcze nie G J. Musimy jeszcze dolecieć. A tu na doleceniu może wiele rzeczy się wydarzyć. Ale nie zmienia to faktu, że naprawdę bardzo dużo w trzech żeśmy zebrali. Mamy dwa dziewięćset, to jest naprawdę bardzo dużo. Ale też dwa razy był dzienny utarg, nie? Forgot for nanodrone. Kurde, chyba koleś chce sobie achievement robić, na to wychodzi. Innej opcji nie ma, żeby chciał używać tego, tego czegoś. Nikt tego nie chce używać, bo a nawet większość osób o tym w ogóle zapomina, że coś takiego jest na tym napadzie jak nanodrony. W każdym razie jedyne co wiem, że pojazdy były najdalej, więc lecimy na plażę, więc... Lecimy, no co nam pozostaje, nic innego niż tylko lecieć. A, jednak nie, one były w połowie drogi. A, to źle spojrzałem, to sorry. Sorry, sorry w takim razie. No i co, no robimy nura na samego dół. Na sam, samym dół? Na sam dół po prostu, robimy już powoli nura. O, oj, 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 o. I dał radę. Świetnie, brawo normalnie. Wszystko się udało na tym napadzie. Prawie wszystko, bo nie ma elity. Więc można powiedzieć, że prawie wszystko się udało. Napadzik zaliczony, perfekcyjnie, normalnie. Bierzemy teczkę, dajemy mu, zabieramy teczkę. Tam w ogóle tu mamy teczkę, tam mamy kopertę na Perico. Ciekawe, bardzo ciekawe to jest. Nie napadzik zaliczono, no co więcej. Do tego srebro oczywiście dostałem, no bo jakże inaczej. Jeszcze to akurat nie byłem tym kierującym, więc no dobra. No, rozumiem oczywiście. Dla mnie z tego było trzysta, prawie trzydzieści jeden tysięcy. No to jest normalna suma jak na napady na kasyno. Oczywiście, ale no czy będzie to dobra suma ogólnie, no to się przekona, no. Czy dobra suma ogólnie, no co mam w ogóle na myśli, no dobra suma jak na napady na kasyno, jeżeli chodzi o pomocnika. Na Cayo Perico to jest trochę zawyżona suma. Okej, no to w takim razie czas na podsumowanie tego napadu, ale przed nami biały ekran. O, i nasz salonik, no. O, koleś widzę, że ma wszystko porozstawiane. Hmm. A, wszystko w takim razie rozumiem. Tabela po prostu się zepsuła. I dlatego jest jak jest i pewno jestem u siebie po prostu w salonie i dlatego tak to wygląda. Tak, no to trudno, no niestety. W takim razie zakończenia <laughs> tego nie poznamy, ale w każdym razie no to byłoby na tyle na to wychodzi. Kolejny napadzik na kasyno yy, zrobiony. Chyba mi się wydaje, że to może być potencjalnie już setny nawet napad na kasyno, więc setny napadzik, który się powiódł, to, to jest nieźle. W każdym razie no, to byłoby na tyle. Do następnego, cześć!